Hej, hej, dzień doberek, witam z rana i zapraszam na vloga ze mną, na dzień ze mną, z mamą rabiaty dzieci. Jeżeli macie ochotę ze mną pozostać, wypić kawkę czy herbatkę, to gorąco zachęcam. No i tak, jaki jest dzisiaj plan? Wiecie co, wczoraj tak siedziałam sobie i myślałam z moim miśkiem i z moim synem o jednym chłopczyku z sąsiedztwa. Nie będę wymieniała detali. Jest taki chłopczyk, który nieraz przychodzi do nas do domu i powiem Wam, mój syn go bardzo, bardzo lubi, bardzo. To jest naprawdę bardzo, bardzo wdzięczne dziecko, zawsze uśmiechnięte, bardzo kulturalne, naprawdę nie jakieś tam rozpieszczone, rozwydrzone, naprawdę bardzo fajny dzieciak. No i powiem Wam, że on nie pochodzi z bogatej rodziny, jednak im się nie przelewa w domciu i tak postanowiliśmy zrobić mu prezent. Wiecie? Prezent taki, może nie jakiś super expensive, drogi, ale wiecie, mm, jakiś taki symboliczny prezencik. Nie jesteśmy pewni, czy, czy dostanie od rodziców. A to są naprawdę bardzo, bardzo fajni, kulturalni ludzie. No po prostu nie każdemu się przelewa w domu, prawda? Więc postanowi- postanowiliśmy zrobić mu ten prezent. I zaraz idziemy do B and M-u. Ja już miałam nigdzie nie wychodzić do sklepów, ale wiecie co? Tak mi się gdzieś szkoda tego dziecka zrobiło. Mówię, słuchajcie, ja nie zbiednieję, a uśmiech dziecka, niech chociaż, niech, niech chociaż po prostu się cieszy to dziecko. Yy, no, moi synowie się bardzo ucieszyli na ten pomysł. No i teraz będą pomagać mamie wybierać. Yy, ten jeden mój syn, który się z nim bawi, koleguje, to on doskonale wie, yy, czym się interesuje ten chłopczyk. Także no, idziemy i potem Wam pokażę, co, co takiego kupiłam. Teraz e, dałam dziewczynkom mleko, zaraz je wyszykuję. Mm, chłopaki zjedzą śniadanie. No, obiad już mam podszykowany. Wczoraj, wyobraźcie sobie, do godziny pierwszej w nocy nie, nie szłam spać, tylko zajęłam się śledzikami. Robiłam dwa rodzaje śledzi. Mam krokiety już pomrożone, takie z mięsem na pierwszy dzień świąt. Zrobiłam też taką rybę dwa dni temu. Rybę zrobiliśmy z miśkiem w takiej zalewie słodko-kwaśnej. Taką opiekaną rybę. No. Także dzisiaj będę robiła sałatkę jarzynową Jutro z rana zrobię jakieś tam jajka faszerowane, bo ja to lubię takie na świeżo. Mogłabym w sumie dzisiaj zrobić i na jutro zostawić, ale chyba to jutro z rana zrobię. Nie wiem, zobaczymy. Tak, tak czy tak ja się nie spinam, kochani, ja się nie spinam. Ja powiedziałam, że u mnie nie muszą być idealne święta, nie musi być wszystko, wiecie, pod linijeczkę, że wszystko musi być super. U mnie na kanale tego nie znajdziecie. Po prostu ja nie jestem chodzącym ideałem i nie zamierzam być. Po prostu chcę robić tak, jak, jak życie. <laughs> Normalne życie pokazywać, takie niewyidealizowane. Nie lubię takich sztuczności, powiem Wam. Za bardzo, za dużo teraz na Instagramach tego jest, takiego super idealnego, wyimaginowanego życia. No u mnie czegoś takiego nie ma. U mnie jest normalka, taka normalka, wiecie, bez spiny, no. Dobra, nic. Idę. Może sobie jakiś makijaż zrobię, jeżeli mi dzieci pozwolą, a jeżeli nie, to trudno. Jakąś kawkę sobie zrobię i idziemy. Idziemy, kochani, i widzimy się później. Także jeżeli macie ochotę zostać, to gorąco zapraszam. Do zobaczenia za chwilę. Hejka, hejka. Właśnie wróciłam niedawno z B and M-u. Przy okazji też się spotkałam z koleżanką, pogadałyśmy chwilę, życzyłyśmy sobie wesołych świąt, chociaż zobaczymy sami, jak te święta będą wyglądały. Jeżeli chodzi o, o mnie samą, to na pewno nie jest już to samo przeżywanie, co było kiedyś. Wiecie, myślę, że ta cała sytuacja na świecie zmieniła człowieka. Podejście do życia, priorytety się zmieniły, cała ta mentalność, ta cała otoczka świąteczna. Zresztą tak naprawdę to święta takie ludziom się kojarzą z choinką, wiecie, z ozdobami, a tak naprawdę to jest święto Pana Jezusa, bo się urodził i wiecie, On nie potrzebuje żadnych tam błyskotek, tylko naszą obecność, naszą modlitwę, nasze oddanie, żebyśmy Jego celebrowali, a nie tam jakieś, wiecie, uroczystości robili. Dużo ludzi właśnie o tym nie wie <laughs> i po prostu ce- celebrują bardziej choinkę, tą całą atmosferę rodzinną niż, niż Boga. Ale nie o tym chciałam mówić. Kupiłam, kupiłam fajną rzecz. Wydaje mi się, że będzie ten chłopczyk zadowolony. On ma osiem lat. Ale wiecie co? To coś, co kupiłam, wydaje mi się, że będzie w sam raz dla niego. Patrzyłam na te zabawki, nie było zbyt dużego wyboru. No niektóre były, były fajne, ale były bardzo, bardzo drogie, po czterdzieści funtów, wiecie, a ja chciałam jeszcze jakieś smakołyki temu chłopczykowi wrzucić.
Więc no myślę, że będzie zadowolony. Zaraz Wam pokażę. Mm, no, także z koleżanką sobie życzyłyśmy fajnych świąt, radosnych, spokojnych, bez nerwów, bez stresów. Mm, I zaraz Wam jeszcze pokażę, kochani, co tam mi się udało uszykować. No, dobrze, że mam już obiad zrobiony, także nie muszę się martwić. Bigosik zrobiony, wszystko zrobione. Dzisiaj tylko będę sałatkę robić. I dzisiaj, kochani, wezmę sobie może jajka, ugotuję na twardo i po prostu zrobię farsz, a jutro ozdobię to wszystko. Tak jak mówię, nie ma się co przeżerać, tylko no, zwolnić trochę trzeba. I będziemy dzisiaj pakować ten prezent dla tego chłopca i jutro mu zaniesiemy. Ciekawa jestem, jaka będzie jego reakcja. Naprawdę to jest takie fajne dziecko, bardzo takie uczuciowe, bardzo takie wdzięczne. Ja tak właśnie zauważyłam, że ludzie biedniejsi, oni więcej docenią niż takie dzieci, które mają dosłownie wszystko i są takie niewdzięczne po prostu. Są takie, są też takie właśnie dzieci, czy w ogóle ludzie. Ile by się im nie dało, to i tak nie widzą tego. No. Są tacy zarozumiali i tacy, tacy, no, że im się to należy i tak dalej. Także cieszę się właśnie, bo takie dzieci, które nic nie mają i nagle coś dostają, to wszystko doceniają. Dobra, kochani, jeszcze Wam pokażę te dwie rzeczy, które kupiłam w Charity Shopie ostatni, ostatnio, jak byłam, jakieś kilka dni temu. Ciekawe jestem, czy Wam się spodoba. No i zobaczcie, kochani, co kupiłam temu chłop-, chłopcu. E, taki łuk do strzelania, zobaczcie. Tak to wygląda w całej okazałości. O, fajne. Mój syn ma coś podobnego, tylko że ma dużo większe i taką dużą tarczę, którą się stawia na stelażu.
No, tutaj takie jajko, niespodziankę duże, mm, jakieś lizaki, frutella, dzieci lubią frutellę. Ja wiem, że on też lubi, bo ostatnio jak był u nas, to bardzo mu smakowały te rzeczy. Popcorn robiłam, jakieś tosty. Anglicy to lubią tosty, wiecie. E, takie końsy dzieci lubią z Batmanem. E, taką dużą czekoladę kupiłam. Ona jest z rodzynkami i z orzeszkami. Pyszna czekolada, bardzo lubię tą czekoladę. I takie cosik na razie kupiłam. Jeszcze coś tam mu powrzucam. E, takie chrupeczki, one są e, wielosmakowe. Także myślę, że będzie zadowolony. Opakujemy to i zaniesiemy z Marcinem. Zobaczcie, co wyczaiłam ostatnio w Charity Shopie. Wygląda jak z tamtych lat, jakiś, jakiegoś średniowiecza. Takie piękne, jakby ala pozłacane. E, to kosztowało, kochani, tutaj piszę fancy egg, bo się zastanawiałam, do czego to jest, bo to takie jajko. Fancy egg, czyli to jest takie fantazyjne jakby jajko. E, pięknie ozdabiane na tamte lata. Ślicznie, przepiękne to jest. I kochani, tu się otwiera. Czekajcie, ja to zaraz otworzę i Wam pokażę. W środku tak to wygląda, patrzcie. Tutaj można jakieś liściki miłosne zostawiać do swojego ukochanego. <laughs> No, kiedyś nie było żadnych telefonów, tekstów, tylko się liściki pisało. Pięknie to wygląda, naprawdę. Jakiś skarbik czy jakiś pierścionek można tutaj schować. No, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo mi się to spodobało. Porządnie wykonane. Śliczne. I to kosztowało trzy funty. Patrzcie, tu ma jeszcze jakieś perełki. No, przepiękne. A druga rzecz, zobaczcie. Taki dzwoneczek porcelanowy. Tutaj jest drewniany uchwyt i służba. <laughs> Nie no, żartuję sobie. To kosztowało dwa i pół funta, ale tak mi się to spodobało. Akurat do tego wystroju, co ja sobie tutaj robię, w stylu vintage, starodawnym takim, Golden Wedding, um, czyli to są takie, można powiedzieć, złote gody, tak, małżeńskie, e, staż małżeński, tutaj tak to wygląda, fajny pomysł. Nie wiem, czy to jest starodawne, czy tylko tak zrobione na starodawno, ale bardzo mi się to spodobało. I takim oto dzwoneczkiem będę dzieci wzywała. Dzieci! Nie, teraz coś sobie żartuję, ale... E, dzieci, obiad, dzieci, śniadanie, dzieci do szkoły, wake up. <laughs> No, także no piszcie, czy wam się coś tutaj spodobało z tego. No mnie bardzo, no to jajko to po prostu przepiękne, przepiękne, takie królewskie, piękne. No dobra, będę kończyć. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarzyk, przywitajcie się ze mną.
No i tyle. I widzimy się w kolejnym filmie. No i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Pa, pa!